Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki, filmik na poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień, seria dzienna, piłka nożna, zapraszam wszystkich do oglądanka. Poniedziałkowe bombeczki to Uniwersytet Krajowa z Chindią na dwójce cztery zero pięć, bombeczka z Rumunii. Poniedziałkowe kursy powyżej dwa zero, Elche Mallorca na dwójce dwa siedemdziesiąt, oczywiście La Liga. To oczywiście jest błąd, nie jest to Austria, jest to Finlandia. Honka wygrywa z S J K na wyjeździe za dwa dziesięć. Z remisików mamy Sosnowiec Bruk-Bet trzy czterdzieści, oczywiście pierwsza Polska Liga, Fiorentina Lazio trzy pięćdziesiąt pięć, Serie A i Emelec Orense Ekwador trzy osiemdziesiąt. Kuponik królewski na poniedziałek to Mallorca z podpóreczką, Hafnarfjordur z Leiknirem Reykjavik na overze dwie i pół brameczki i Piast Widzew Łódź na overze półtorej. Do wyjęcia tysiąc trzysta sześćdziesiąt z kuponiku królewskiego na poniedziałek. Liga Typera to mecz Piasta z Widzewem, odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny dwudziestej trzydzieści. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Kolejna aktualizacja będzie w filmie statystycznym we wtorek. Ja zapraszam serdecznie do grupek V I P-owskich, V I P Standard, V I P Premium, takie grupki z piłki nożnej, mamy również grupki z innych dyscyplin, no i oczywiście nasza koronna dyscyplina futbol amerykański, a więcej o grupkach V I P-owskich macie w filmie właśnie o nich. Odnośnik do tego filmu pojawia się na górze ekranu, wystarczy w niego kliknąć, a przeniesie Was do odpowiedniego filmu. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Możecie również wspierać kanał, jest opcja wspierania. Przy każdym z moich filmików jest taki przycisk wesprzyj, gdy go klikniecie, YouTube dalej Was pokieruje, a wspierający mają dostęp do specjalnych filmików na kanale z upgrade'owanymi kuponami do różnych serii filmowych. W tym tygodniu we wtorek pojawi się film z kuponikami dla wspierających pucharów europejskich, a przed weekendem oczywiście będzie upgrade kuponów na top ligi europejskie. Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. To się wszystko pozmienia po wtorkowym filmie statystycznym. Tam będzie rozliczenie ostatniego tygodnia. A jutro na kanał wleci film na Puchary Europejskie. Oczywiście seria dzienna, kolejny odcinek. No i coś jeszcze a propos kwalifikacji do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego w Niemczech. Taki filmik poglądowy o grupach, o tym, co myślimy na temat tych kwalifikacji. Ten filmik pojawi się na naszym drugim kanale, ale to wszystko oczywiście powiem, gdy już go tam wrzucimy. A teraz dziękuję bardzo Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.